Dla kogo to czytanie? Dla lwów. Witam wszystkie lwy i samą siebie. No i zobaczmy, co dla nas na lipiec, jakie drogowskazy. Czyli to są energie aktywności, zachowań i reakcji na wiele różnych sytuacji życiowych, tak? Dobrze. Gdzie te lwy nas pcha teraz? W jakim kierunku? Czy my chcemy, czy nie chcemy? Mistrz. Czyli podwyższenie poprzeczki, uznanie i wejście, wszystko to, co jest pewną prawdą o nas samych, tak? I o sytuacjach, które nas dotyczą, których jesteśmy obserwatorami. Po prostu wszystko. Karta mistrza mówi, sytuacja dziwna do opisania, energia dziwna do opisania, bo też trzeba zachować się tak, jak najlepiej, tak jak trzeba. Czyli to coś, co tu się nie da nic naciągnąć, nic omotać, wszystko przeżyć, doświadczyć, yy, zrozumieć, ułożyć tak, jak ma to być zrozumiane, tak jak jest, tak jakby, jak taka prawda, <laughs> tak? Yy, I zobaczmy energię, której warto poświęcić więcej czasu, tak? Która jest, yy, zawiera wszystko to, co jest tą wisienką na torcie, na, tor, na, na torcie, gdzie można wziąć, zgarnąć więcej, jak to się też mówi często. To jest ta energia, której poświęć na to czas, zastanów się, przejrzyj, upatrz, bo tu jeszcze jest coś więcej niż ty widzisz, niż myślisz. Lisz, a może w ogóle o tym nie myślisz, że może być coś więcej i coś jeszcze innego. I czym to jest dla nas? Głupiec odwrócony. Mhm, czyli zamknięcie. Dlaczego tego doświadczamy? Tak w lipcu. Mhm. Szósteczki monet. Mhm. Zobaczmy też energię podpowiedzi od duszy. I to jest król buławowy odwrócony. Energia, na której trzeba uważać. To są lepiej w ogóle nic nie robić, bo może być więcej szkody niż pożytku. Czasami w kartach pokazują, no zrób tyle, ale tylko tyle, ale uważaj na to, tak? A czasami karty pokazują, nie rób nic, bo tu jest duża stawka, tak? Jako rozkład. O, proszę bardzo, to co było w poprzedniej nim czytaniu, tak? Czyli energia bardzo podobna do... Kogo ja przed chwilą kładłam? Barana. Mhm. No i energia, za którą warto podążać. A z różnych powodów nie chcemy, jesteśmy opieszali co najmniej, tak? Albo w ogóle trzymamy, kitramy nie wiadomo na co. I to jest królowa buławowa. Bardzo energia charakterystyczna i zobaczcie, to o czym zawsze mówię. Jeżeli w rozkładach u mnie pojawia się dwór, tak? Czyli jest król i królowa jeszcze, czasami jeszcze jak giermek, to już jest w ogóle poprzeczka, łuch, wykopana po prostu w górę, tak, że Ech, właśnie nie podniesiona, a wykopana, tak? I no i teraz jak to po prostu przeskoczyć? Zwłaszcza jest energia duchowości. Mamy tutaj dwie karty, które mówią o pewnego rodzaju aktywnościach. Królowa Buław mówi o energii obserwacji. Energia dziewiątki buław mówi: nie zarzekaj się, nie określaj, jeszcze nie definiuj, przyglądaj się, bo cały czas są po prostu tak zwane zmiany, które będziesz musiał, musiała po, yy, i wszystkie inne przymioty, yy, yy, zaimki, tak, co się teraz mówi. Weźcie pod uwagę wszystko to, co jest związane z Królową Buław i z ruchem. Zwłaszcza z tym, że tutaj trzeba będzie zobaczyć jakby z taką swoją, i nie lubię mówić o lustrze, bo ono dzisiaj to, to pojęcie dzisiaj jest tak, taką ma zupełnie inną konotację, tak, że się wszystko w lustrze przeglądamy, tak, i tyle. I nie znając wszystkich zasad jeszcze lustra, żeby było śmieszniej, e, widzieliście takie filmiki, gdzie pokazywało, że czegoś w lustrze nie widać w ogóle, tak, albo to w ogóle w lustrze widać inaczej, tak, albo widać coś, a nie ma tego w rzeczywistości. I to nie są krzywe lustra, po prostu są takie podstawowe zasady. Ale zostawmy tak jakby to na ten moment, tak? Więc król, i znowu duży temat, opowiadałam Wam na poprzednim kanale. Jeżeli są nowe osoby, to kanał Bezkreśnie Rozkwitaj Świadomie. On, przy, będę, on jest na razie schowany, bo na moim profilu można schować kanał, tak? Natomiast będzie pokazany, ale na razie jeszcze nie. To jest też ta, tam, gdzie opowiadam o energii męsko-żeńskiej, że my jesteśmy yin i yang, tak? Że my jesteśmy plus i minus, tak? Tak jak ja kładę karty. Tarot jest wielowymiarowy, tak? Dlatego się mówi, że dużo wielu spraw można wykorzystać. Ludzie w większości wypadków nie wiedzą, do czego można jeszcze wykorzystać tarota. I w zasadzie dzisiaj ustewsteczniana jest ta wiedza, tak? Natomiast wchodząc jeszcze inaczej. Królowa Buławowa i podpowiedź o duży król buław mówi, może otworzyć się nowa przestrzeń, czyli my przerabiamy jakby męską energię przy żeńskiej, tak? Czyli my w sobie mamy aspekt męski i żeński, tak? Stworzy, tworzy całość, ale w jakości, ja na przykład jestem osobą i widzę, moje widzenie nawet takie się określam, że ono jest bardziej męskie, czyli wie, widzę tak jakby widząc aurę i wszystko to, co ten zakres, który dla mnie do życia jest potrzebny, do pracy, to u mnie ma wymiar taki bardziej męski, tak? Dlatego mi pewne emocjonalne sprawy, tak jak kobiety układają, słuchajcie, to jest dla mnie, no tak jak pani powie, tak jak ostatnio tłumaczyłam klientce, no pani mu się bardzo, co tam u nie, co tam ona czuje, czymś, on się bardzo, pani mu nadal jeszcze się podobno się nie widzieli, nadal podoba mu się pani, tak? Często przywołuje sobie pani twarz, tak? To jak, i pani, o jak ja lubię, jak tak pani mówi, tak, i niech pani mówi, zapłacę wszystko, tylko niech pani mówi, ja byłam zdziwiona. Że, albo że ludzie chcą słyszeć o samych siebie takie emocjonalne opcje, takie, takie fajne rzeczy też, tak? A takie sobie mi to szkoda, bo dzisiaj można tyle się naczytać takiego, a jednak jest coś takiego.
Tutaj ta energia, mówię, spójrz na pewne sprawy z innej strony, musisz to, co wy, wygenerowało u ciebie na ten moment w życie, tak? Mamy? Mamy przerobić tego króla po prostu buławowego, czyli własny wymiar, tak jakby troszeczkę w innym wydaniu. I tutaj otworzy się poprzez takie te energie męskie w nas, tak? Poprzez pewnego siłę, pewnego rodzaju bezwzględność, pozaemocjonalność, zwłaszcza u lwów, tak? Mamy, jesteśmy oskarżani o to, że nie jesteś, jesteśmy bez serca, bo my mamy ten głód w sobie taki pozytywny też, tak? Mówię. I zrywamy się po prostu z daleka i ruszamy się tylko w ważnych sprawach. A reszta wszystko jest tylko leżeniem i machaniem ogonem. <laughs> Tak. Dobrze. To są te energie. Zobaczcie, tutaj nawet też jest taka energia bardzo podobna do karty mocy, tak? Tarotowej. Natomiast jest osiągnięcie mistrzostwa w jakiejś dziedzinie, w jakiejś sferze życia, dlatego ma się zamknąć u nas definitywnie w pewnym zakresie wiele różnych spraw. I trzeba pozwolić im się zamknąć, ponieważ one zamykają się pozornie na ten czas, zwłaszcza sprawy krótkie lub na krótko. Głupiec odwrócony mówi, szybko droga się skończy, tak? Tak, jest, dobrze, idziemy, ale to szybko. To trzeba szybko wiedzieć, kiedy coś zaniechać, żeby nie wyjść dalej. Albo umieć to pozostawić na jakiś czas, w segregatorek zamknąć, tak? Czy pozostawić, żeby wrócić do tego za chwilę, tak? Dziewią- szóstka monet tutaj ewidentnie mówi podzielić tak zwanie, przeważnie jest na karcie, że dzieli na dwóch, dla jednego troszkę i dla drugiego, a może porówno dzieli, tak? Czyli my jesteśmy tak jakby po to, żeby umieć w określonym momencie coś z czymś wyjść. Natomiast ta szóstka monet mówi też troszeczkę jeszcze inaczej, ponieważ ona w ogóle zmienia całą świadomość. Ja nie wiem, czy się przyjrzeliście, za mało jeszcze pracowali z tą kartą, żebyście mogli to zauważyć. Widzicie tu to coś? To ten, który daje, klęka. To ten, który daje, klęka. A on ma tu tą miseczkę na datki. I tu mu rzucają. No i chciałoby się wyciągnąć Monalizę, zważ, dlaczego prezenty są dawane, tak? To jest pokazanie, że macie nabrać jakiejś nowej wartości, nowa droga ma się wam ułożyć, otworzyć jakaś nowa możliwość, a dziewiąteczka była, tylko trzeba coś zamknąć. Przerobić jakąś dużą lekcję, jeśli chodzi właśnie o szósteczkę monet, to jest dawanie, branie, wymiany też pewne, tak? To przyjdzie jakieś głębsze zrozumienie i tutaj ja do końca nie wiem co, mimo że jestem lwem i to wyszło u nas tutaj, ja nie mogę wam nic więcej po prostu jakby podpowiedzieć, bo jesteśmy jeszcze nadal w trakcie pewnych opcji. Teraz jest też jakiś czas działania lwa bardzo aktywny, ale to ja wręcz czasami obawiam się za dużo słuchania z astrologii, czy z tego, żeby to nie zakłóciło mojej percepcji, mojej intuicji, tak? Albo też mojego spojrzenia na karty, tak? Bo ja patrzę na tarota, tak? I, i z doświadczenia jakby swojego, które się przy tym układa.
I dziewiątka buław. Uwaga na to wszystko, na co się zarzekacie, że nie, że nie wezmę, że nie będę. Może przyjść to, czego zarzekaliście się, że nie chcecie, że kijkiem nie dotkniecie, tak? O. Albo coś, czego się nie spodziewaliście. Uwaga też na to wszystko, skąd przychodzi pomoc. To jest duża lekcja. Skąd przychodzi pomoc, albo kto oczekuje waszej pomocy, w jakich okolicznościach, co za to chce, albo wy, jeżeli oczekujecie, to co za to chcecie, tak? O. To są te wszystkie po prostu umowy, wszystko to, co otworzy nową drogę. Nie wszystko jest do wzięcia. To nie jest tak, że są ogromne możliwości na ten czas i trzeba wiedzieć, na jaki czas, jaka możliwość się po prostu otwiera. Czy chcecie, czy nie chcecie w tym po prostu uczestniczyć, podjąć się pewnych wyzwań. I tu uruchomią się in-, wszystko to, co jest związane z obserwacją, z spojrzeniem, z wyciąganiem wniosków, skutków. Więc uważajcie, bo w całości to ten rozkład wygląda tak, że uwaga na to wszystko. Zwłaszcza to, kiedy ruszacie do pomocy, albo kiedy przychodzi do was jakiegoś rodzaju pomoc, tak? Albo czegoś nie chcecie, opowiadacie o czymś, ktoś może zrozumieć, że wy jakiejś pomocy potrzebujecie, tak? Podjąć zajęcie się czy czegoś nowego. Pewne sprawy też zamkną się, czyli bo jakieś sprawy będzie wam wychodziło, że coś nie idzie tak. Ale one zamkną się na ten czas, bo o nie, nie, niedobrze warunki, nie poradzi sobie jeszcze z tym, tak? I los, siły, energie wyższe w nas, tak? Powiedzą nie, nie, hamujemy to, nie, to nie, jeszcze trochę musi, jeszcze za mało wie, tak? O. Kłaniam się pięknie, życzę wam wszystkiego dobrego. Jeszcze trzeba po prostu poczekać, zanim coś w dużej me-, na, w dużym wymiarze coś się zamknie, załatwi, ułoży też, zwłaszcza w kwestiach, y, tak jakby też związanych właśnie z wszelkimi wymianami. Być może nowa jakaś dziedzina, nie wiem, bo u każdego będzie to coś innego, bo macie różne zawody, różne prace. Jednocześnie klucz jest ten sam. Y, życia różne mamy. Natomiast psychofizyczną konstrukcję do przeżywania zdarzeń, różnych zdarzeń mamy pewnie podobne. Kłaniam się pięknie, życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem. Ten mistrz to wymęczy. <laughs> Do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję. Ale mam też nadzieję na to, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla Was pożyteczne. Ale dla mnie samej już jest, to też już jest coś. Mhm.